Stópki dziesięciotygodniowego nienarodzonego dziecka. Niewielki znaczek, ale z tak mocnym przesłaniem, wizualizującym to słabe, nienarodzone życie. Ten niewielki znaczek, znaczek noszony przez, przez nas, jest wyraźnym świadectwem. Jestem obrońcą życia. Ten niewielki znaczek noszony przez nas jest świadectwem. Tak wyglądają nóżki nienarodzonego dziesięciotygodniowego dziecka. Ten niewielki znaczek jest wyraźnym przesłaniem. Masz i ty być tym obrońcą życia, bo ci słabi, mali, mający, taki, mający takie niewielkie stópki nie są w stanie sami siebie obronić. Dlatego jest potrzebny każdy obrońca życia. Model nienarodzonego dziecka dziesięciotygodniowego. Początek dziesiątego tygodnia rozwoju człowieka w łonie matki. Tak wygląda dziesięciotygodniowe nienarodzone dziecko. Tak wielu z nas nie ma tej wiedzy, nie ma świadomości, że człowiek w tym stadium rozwoju nie tylko ma rączki i nóżki, ale także i paluszki. Tak wielu z nas nie ma tego, tej świadomości, że człowiek w tym stadium rozwoju prenatalnego wkłada jeden ze swoich paluszków do ust. To jest coś niesamowitego. Nienarodzone dziecko, które bawi się swoim, swoim paluszkiem. Ale to nienarodzone dziecko dziesięciotygodniowe jest zagrożone zagładą. Z różnych powodów, nie tylko tych, że jest chore, ale po prostu najczęściej dlatego, że jest niechciane. Dlatego każdy z nas, każdy, kto jest silny, każdy, kto może powiedzieć o sobie człowiek, jest wezwany do tego, aby bronić tego najsłabszego, nienarodzonego człowieka, tego dziesięciotygodniowego. Nie tylko tego dziesięciotygodniowego, ale także i tego dziewięcio, ośmiu, pięcio, trzy, dwu i tego poczętego. Jako ludzie jesteśmy zobowiązani do obrony innych ludzi od poczęcia do naturalnej śmierci. Ten niewielki model nienarodzonego dziecka, noszony przeze mnie czy przez ciebie w garderobie i pokazany innym osobom, jest naprawdę w stanie obronić życie, gdyż uczy nas, uczy innych, gdyż innym daje do zrozumienia, tak wygląda człowiek, ten bardzo słaby, trzeba go bronić.